A, w lustrze widać.
Yy, no. To co zrobimy? Hej wszystkim! Z tej strony trenerzy Acro Skills.
A dzisiaj do pomocy mamy Zuzię i Maję. My, emeryci, już troszeczkę kręgosłupy nas doskwierają, nagrywamy filmiki, ale z elementami bywa różne. Oczywiście żartuję, ale dzisiaj do pomocy w pełni sił mamy dziewczyny i pokażemy Wam przejście w przód do roboty! Dobrze, i zaczniemy sobie od pierwszego elementu, czyli tak naprawdę podstawy pod przejście w przód, przejście w tył fiflaka, mostek. Zaczynamy w pozycji leżącej, następnie ręce kładziemy przy uszach i wypychamy mocno biodra wraz z prostowaniem łokci i kolan.
Drugim ćwiczeniem jest mostek na podwyższenie. Uginamy ręce i kładziemy na podwyższeniu, następnie wypychamy biodra do góry i trzymamy mostek. Tym podwyższeniem również może być na przykład kanapa, jeśli jesteście w domu.
Następnym etapem jest wstanie z mostka. Robimy sobie na początku mostek z siadu i następnie staramy się oderwać ręce do góry, patrząc na dłonie, wyprostować się do pozycji stojącej.
To była pierwsza wersja przejścia na dwie nogi. Teraz zobaczycie kolejną wersję, czyli przejście na jedną nogę. I wygląda to w ten sposób, że wchodzimy do mostka z podwyższenia, wystawiamy nogę do przodu i pochylamy się mocno w przód z rękami w górę.
Zaczynamy od ładnego wyprostu w górę, po czym wystawiamy jedną nogę do przodu, robimy zamach jak do stania na rękach, stajemy na rękach i następnie przenosimy nogi na podwyższenie. Następnym ćwiczeniem, tym razem do przejścia na jedną nogę, jest prawie identyczne ćwiczenie co przed chwilą, lecz na jedną nogę. Stajemy sobie na rękach i tylko jedną nogę sprowadzamy na podwyższenie.
Przechodzimy teraz do wykonania ćwiczenia bez podwyższenia, czyli dochodzimy do stania na rękach i schodzimy do mostka. A tak wygląda wersja dla bardziej zaawansowanych jedną nogą. Hop! I zatrzymaj.
Po przećwiczeniu wszystkich etapów możemy przejść do konkretnego ćwiczenia, czyli do przejścia w przód. Przejście w przód składa się z tych wszystkich elementów, które przed chwilą ćwiczyliśmy i wygląda mniej więcej tak. Stajemy na rękach, schodzimy do mostka i wstajemy z powrotem do góry.
No i wersja dla bardziej zaawansowanych.
Przejście w przód zaliczone. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i udało Wam się wykonać to ćwiczenie w domu. Dziękuję dziewczynom za pomoc.
I pamiętajcie o komentarzach, lajkach i subskrypcji. Możecie zadawać pytania odnośnie elementu i składać propozycje na kolejne. Do zobaczenia! Ty na przykład patrzysz się tu. I koniec. Nie, przy, nie przybijam tej piątej.
Co?
A powiem nara. Dziecior majonez. Dobra. Jeszcze, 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 tu, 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 jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze, jeszcze, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Jeszcze pół kroku. O, tu, super.
Pół kroczku.
Dobra.
Jeszcze. I teraz. No o, ekstra.
Super. Wejście na jedną nogę.
Przejście.
Wejście, przejście.
Wejście, przejście. W drugim etapie, czyli nogę.
B.
Dobra.